Dzień dobry, tutaj Sigsmund, no i kolejny odcinek, w którym omawiamy kolejne okienka z kalendarza Lego Harry Potter na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Wcześniej omówiliśmy okienka jeden sześć, teraz nadszedł na okienka siedem dwanaście, a więc zaczniemy sobie, tu właśnie już mamy te okienka jeden sześć, te rzeczy z niego ustawione, a teraz będziemy sobie patrzeć te rzeczy nowsze. A więc okienko numer siedem. Otrzymaliśmy tam taki oto właśnie stoliczek jednego z domów, na którym mamy dwa złote puchary. Mamy miejsce na postawienie minifigurek na, z obu stron oraz na postawienie jakichś talerzy czy też e, misek. E, stół utrzymany w kolorystyce brązowej ze złotymi nóżkami, które są groszkami. Dalej do jakby akompanianty stołu to jest wy-, y, takie jedzenie, mianowicie dostajemy a, kurczaka, takiego całego kurczaka na ta-, y, srebrnym talerzu oraz trzy takie gałki żółtych lodów, które możemy sobie powkładać właśnie w te puchary, y, złote, a talerz położyć gdzieś na stole, a trzeci rożek gdzieś też na stole. Dalej mamy <clears throat> taką flagę w barwach Slytherinu, czyli zielony oraz srebrny. Będzie nam pasowała do kompletu z flagą Gryffindoru. Standardowo jedyne, co ją różni od tej flagi, to jest kolor chorągiewek. Dalej Ronald Weasley w sweterze swojej mamy z wyszytą literą R, czyli Ron, czarne nóżki, sweter z nadrukiem takich kropeczek, tego paska oraz kołnierzyka, nadruk litery R, z tyłu także kropeczki, brązowa różdżka, główka dwustronna, jeśli dobrze pamiętam, tak, przestraszona oraz zwykła, oraz rude włoski, standardowe dla Rona. Dalej, kolejny stół, tym razem nie różni się on niczym innym od poprzedniego stołu, prócz tym, że dostajemy przy nim świeczkę, taki z, z tym knotem, z uchwytem, że można tą świeczkę trzymać i można sobie ją wtedy nosić, a tak to jest to taki sam stół jak wcześniej. A w kolejnym okienku dostaliśmy wyposażenie takie jadalne, czyli talerz z trzema ciastkami, takie ciasto, rogalika oraz dwa złote puchary do postawienia na stole.
Chyba się zmieści wszystko, miejmy nadzieję. O, ciasto trzeba będzie włożyć tak. Więc głównie takie jadalne rzeczy w tym pakiecie siódmy dwunasty grudzień. Zobaczymy, co będzie w kolejnych okienkach. O tak, bo zostały nam jeszcze dwa pakiety filmów do zrobienia, więc widzimy się w kolejnych materiałach. Hej!